W dzisiejszym programie opowiemy Państwu o tym, jak fundusze unijne wpływały na rozwój województwa śląskiego i całej Polski. Wybierzemy się też na Baranią Górę i opowiemy o tamtejszych lasach. Konferencja Unia Europejska dla Środowiska, dwudziestolecie Polski i województwa śląskiego w Unii Europejskiej. 20 lat nie da się oczywiście streścić w krótkim materiale telewizyjnym. Wiadomo wszem i wobec, co widać wyraźnie w naszym kraju, że postęp zarówno w rozwoju infrastruktury naszego państwa, jak i ochrony środowiska zależny jest od środków unijnych, które umiejętnie gospodarowane wpływają na komfort życia w Polsce.
Dwudziestolecie Polski w Unii Europejskiej to okres pierwszych podsumowań, to czas, kiedy możemy spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak wyglądał Śląsk przed 2024 rokiem, przed okresem naszej akcesji do Unii Europejskiej, a jak wygląda teraz.
No tak. Fundusze europejskie na infrastrukturę, klimat i środowisko dystrybuowane są przez różne instytucje i fundusze do tego celu powołane.
20 lat naszego członkostwa w Unii Europejskiej to pewna wspólnota gospodarcza, ale również wspólnota wartości i wspólnota działań ukierunkowanych na ochronę środowiska. Ja w tym miejscu chciałabym bardzo serdecznie podziękować panu prezesowi Mateuszowi Pindlowi, ale również wszystkim samorządom, przedsiębiorcom, organizacjom pozarządowym z tego województwa za wspaniałą, efektywną współpracę i liczę, że w najbliższej perspektywie naszej strategii, ale również najbliższej perspektywie Unii Europejskiej, bo gro środków w nowej perspektywie to właśnie środki unijne, środki z programu Feniks, środki z programu KPO i te środki chcemy wydatkowywać najlepiej, najbardziej efektywnie w ogromnej współpracy z państwem.
Tak, porozmawiajmy o pieniądzach.
Te środki to ponad 109 miliardów złotych, które dedykowane były samorządom, również przedsiębiorcom, różnym grupom beneficjentów, w tym również organizacjom pozarządowym, bo bardzo zależy nam na tym, żeby współpracować ze wszystkimi grupami odbiorców, którzy wpływają na najlepsze i najbardziej efektywne projekty. Proszę Państwa, w ramach tych 109 miliardów złotych duża część została przeznaczona na projekty w tym województwie, w województwie śląskim, bardzo ważnym gospodarczo terenie w Polsce, ale również Temu województwu, które zmagało się w przeszłości z wyzwaniami związanymi z nieodpowiednią jakością środowiska. Dlatego też tak ważna jest współpraca pomiędzy regionami, ale również tak ważna jest współpraca w ramach stworzonego już wiele lat temu systemu finansowania ochrony środowiska i gospodarki wodnej, w ramach którego istnieje Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i 16 wojewódzkich funduszy.
No dobra, w bardzo telegraficznym skrócie, co dotąd wydarzyło się w województwie śląskim za pomocą tych pieniędzy?
Jak ważne są środki unijne, które zostały na teren województwa śląskiego w dwóch perspektywach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko wdrożone na terenie województwa śląskiego, obrazuje kwota. W tych dwóch perspektywach w latach 2007-2014 i 2014-2020 na terenie województwa śląskiego zrealizowano działania na kwotę ponad 2 miliardów złotych. Ponad 1 100 000 000 złotych pochodziło ze środków unijnych. W pierwszej perspektywie środki zostały ukierunkowane na inwestycje w gospodarkę wodno-ściekową, jak również gospodarkę odpadami i ochronę powierzchni ziemi. W wyniku tych inwestycji powstało ponad 600 km sieci sanitarnych i ponad 40 km sieci wodociągowych. Zostało zmodernizowanych 10 oczyszczalni ścieków, jak również zmodernizowano zakład gospodarki odpadami. Oddano do użytku nowe dwa zakłady gospodarki odpadami. Efektem tych działań jest ponad 55 tysięcy osób podłączonych do sieci kanalizacyjnej i ponad 670 tysięcy osób, które zostały objęte systemem gospodarowania odpadami komunalnymi. W drugiej perspektywie programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko w latach 2014-2020 bardzo duże środki na terenie województwa śląskiego zostały przeznaczone na ochronę powietrza, na poprawę jakości powietrza na terenie województwa śląskiego. Województwo śląskie było jedynym regionem, na terenie którego był realizowany i wdrażany za naszym pośrednictwem program operacyjny Infrastruktura i Środowisko, jeżeli chodzi o likwidację niskiej emisji. Jeżeli chodzi o inwestycje, które zostały wykonane, ponad 15 tysięcy gospodarstw domowych poprawił się komfort życia. Jeżeli chodzi o podłączenie do sieci cieplnej, zostało wykonanych 45 km, 99 km sieci cieplnej zostało zmodernizowanych. Podłączono prawie 1000 węzłów cieplnych, więc bardzo duże inwestycje za pośrednictwem środków unijnych wdrażanych przez Wojewódzki Fundusz zostało przekazanych, rozdysponowanych na terenie województwa śląskiego, co w niewątpliwy sposób poprawiło stan środowiska na terenie naszego województwa, jak również poprawiło komfort życia naszych mieszkańców.
A przed nami nowa perspektywa działania.
We wrześniu bieżącego roku Rada Nadzorcza Wojewódzkiego Funduszu w Katowicach przyjęła nową strategię działania na lata 2025-2028, która w swoich założeniach ma finansowanie nowych programów, czy też kontynuację sprawdzonych programów na naszym terenie i na ten cel zostaną przeznaczone ogromne środki, kwota 5 miliardów złotych. To jest naprawdę bardzo duża kwota, która wesprze szeroko rozumiane działania prośrodowiskowe, poprawiające jakość środowiska na terenie naszego województwa, z czego 1 500 000 000 będzie ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, a blisko 3 miliardy 500 milionów będzie pochodziło właśnie z Unii Europejskiej i ze środków udostępnionych za pośrednictwem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na tak zwane programy masowe.
Tylko na transformację energetyczną Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w latach 2025-2030 ma do dyspozycji blisko 100 miliardów złotych. To pokazuje z jednej strony dostępne środki, ale pokazuje również, z jakim ogromnym wyzwaniem cywilizacyjnym się mierzymy.
Województwo śląskie ma jeden z najsilniejszych funduszy w Polsce, dlatego jestem pewien, że te wyzwania, transformacja energetyczna, wszelkiego rodzaju zjawiska środowiskowe tutaj nie będą zagrożeniem, a będą szansą dla województwa śląskiego.
Te pieniądze, o których tutaj wspomina i pani prezes, i pan prezes, i pan minister, pracują, można powiedzieć, że są wykorzystywane dobrze przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i to cieszy. To cieszy mnie jako wojewodę, to cieszy mnie jako mieszkańca naszego województwa, że mieszkańcy gmin i powiatów województwa śląskiego widzą efekty pracy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, widzą efekty pracy tych funduszy unijnych. Mamy nowe kanalizacje, mamy nowe oczyszczalnie ścieków, mamy nowe sortownie odpadów, więc te pieniądze z pewnością nie zostały zmarnowane. Służy to oczywiście poprawie komfortu życia.
Te środki wydawane są również na cele zapewnienia bezpieczeństwa.
Ogromne również środki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, ale również z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska są dedykowane na usuwanie skutków powodzi, na odbudowę infrastruktury ochrony środowiska i gospodarki wodnej, a w przyszłości również zgodnie z naszą strategią środki dedykowane tak zwanej adaptacji do zmian klimatu, czyli budowy odporności miast, budowy odporności samorządów, aby takie sytuacje, jakie miały miejsce we wrześniu, minimalizować ich skutki, ale również przystosowywać naszą gospodarkę, nasze społeczeństwo do tych zmian, które są nieuniknione.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować prezesowi Mateuszowi Pindlowi, zarządowi, pani wiceprezes, Radzie Nadzorczej za wspieranie Ochotniczych Straży Pożarnych. To jest przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców naszego województwa, bo ja też pochodzę z województwa śląskiego. To jest również usuwanie różnego rodzaju klęsk żywiołowych, usuwanie skutków różnych Zdarzeń atmosferycznych. Przez ostatnie lata fundusz przekazał dziesiątki milionów złotych na nowe samochody bojowe dla Ochotniczych Straży Pożarnych, na sprzęt podnoszący bezpieczeństwo mieszkańców. Także te działania funduszu są bardzo szerokie i w tych obszarach edukacji i bezpieczeństwa na pewno tutaj fundusz jest jednym z najlepiej funkcjonujących funduszy w naszym kraju.
Dzięki temu strażacy mogą lepiej wykonywać swoją pracę, a bezpieczeństwo mieszkańców naszego regionu jest silniejsze. W obliczu zmian klimatycznych, którym towarzyszą silne i gwałtowne opady deszczu, ekstremalne burze, silne wiatry, dzięki tym środkom możemy skuteczniej usuwać skutki klęsk żywiołowych. Tylko w ubiegłym roku Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska przekazał dla jednostek Państwowej Straży Pożarnej z terenu województwa śląskiego ponad 9 milionów złotych, za co mogliśmy kupić 21 samochodów. W tym roku już ponad 6 milionów otrzymaliśmy dofinansowania i zakup 10 samochodów. Ale nie tylko samochody. Kupujemy sprzęt, kupujemy ubrania dla strażaków, kupujemy wyposażenie dla strażaków Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej, ale również realizujemy inwestycje w postaci paneli fotowoltaicznych montowanych w naszych jednostkach. Chciałbym bardzo podziękować pani prezes, panu prezesowi za te środki finansowe. Te pieniądze to przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców naszego regionu. Dziękuję.
Trzeba wychowywać świadome społeczeństwo. Edukacja proekologiczna w przyszłości wpłynie na zachowania następnych pokoleń.
Jeżeli chodzi o obszar województwa śląskiego, to od wielu lat bardzo mocno wspiera obszar edukacji Wojewódzki Fundusz, realizując szereg zadań edukacyjnych. Przede wszystkim powiem tutaj o dwóch projektach. To są zielone pracownie, na które ogromne środki w ostatnich latach przeznaczał fundusz, wyposażając szkoły na terenie województwa w supernowoczesne pracownie, tak zwane zielone pracownie biologiczne, chemiczne, fizyczne, geograficzne, stwarzając młodym mieszkańcom województwa śląskiego doskonałe warunki do nauki.
Ministerstwo Edukacji już w przyszłym roku szkolnym zapowiada zmiany.
Od 1 września 2025 roku wchodzi nowy przedmiot Edukacja Obywatelska, która również będzie zawierać wiele elementów dotyczących ochrony środowiska, polityki klimatycznej, również tych doświadczeń z dwudziestolecia polskiego członkostwa w Unii Europejskiej i tego wielkiego dorobku i wsparcia, jakie Unia Europejska udzieliła naszemu krajowi, województwu śląskiemu w działaniach na rzecz poprawy klimatu.
W województwie śląskim, choćby z powodów kontrowersji wywołanych wydobyciem węgla, przemysłem hutniczym i metalowym, dylematów ekologicznych jest więcej niż w innych regionach Polski.
Województwo śląskie ze względu na swoją specyfikę mierzy się z wieloma wyzwaniami związanymi z ochroną środowiska.
Dlatego, żeby te wszystkie działania usystematyzować, realizujemy strategię ochrony środowiska województwa śląskiego Zielone Śląskie, Śląskie 2030. Służą temu środki budżetu województwa śląskiego, ale przede wszystkim służą temu środki pochodzące z Unii Europejskiej. Te zaplanowane teraz na tą perspektywę finansową, ale również Krajowy Plan Odbudowy, który służy na deinstytucjonalizację tych przedsiębiorstw pohutniczych opartych na węglu. Ja się bardzo cieszę, że możemy współpracować z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, bo mamy wiele wspólnych celów i ta wspólna praca na rzecz poprawy ochrony środowiska w naszym województwie jest wymierna i ją widać na co dzień. Z niej korzystają nasi przedsiębiorcy, z niej korzystają samorządy, instytucje, ale przede wszystkim nasi mieszkańcy, mieszkańcy województwa śląskiego.
Ostatnie zdanie pozostawmy burmistrzowi Czechowic-Dziedzic z powiatu bielskiego, okolic Podbeskidzia, czyli naszego regionu. Taki patriotyzm lokalny.
Warto przypomnieć, że w okresie 20 lat naszego członkostwa w Unii Europejskiej z budżetu Unii dokonano ogromnego transferu środków, to 250 miliardów euro, które trafiło do Polski. To pozwoliło na zrealizowanie około 300 tysięcy projektów. Te projekty w głównej mierze zostały realizowane w samorządach. Czy to bezpośrednio samorządowcy realizując zadania, najwięcej w obszarze drogowym, ale i również środowiskowym, także przedsiębiorcy, podnosząc jak najbardziej konkurencyjność swoich firm w oparciu o innowacyjność, też lokują swoje firmy, przedsiębiorstwa na terenie gmin. To wszystko powoduje, że nastąpił ogromny rozwój gospodarczy na terenie całej Polski, który głównie materializuje się w samorządach. I to jest największa korzyść. Ale oprócz tego materialnego, zauważalnego, powiedzmy, efektu rozwoju, każdy, podróżując drogami naszego kraju, może to zauważyć, jak Polska się zmieniła. Ważny jest również ten rozwój mentalny. To, że udało się, proszę Państwa, stworzyć bardzo dobry klimat do rozwoju, jest również wynikiem dobrych relacji, jakie udało się przez te 20 lat stworzyć. Relacje wynikające z integracji również, oczywiście tworzone są na poziomie najwyższych szczebli władz rządowych, dyplomacji, ale nie mniej ważne są również te, które w ramach integracji tworzą samorządy, zawierając partnerstwa Z samorządami innych krajów członkowskich należących do Unii Europejskiej. Ta integracja jest również źródłem bardzo ważnym, potrzebnym w rozwoju wiedzy, praktyk, doświadczeń, które z powodzeniem przenoszono na grunt Polski po to, żeby nasze samorządy działały sprawnie i efektywnie. A wszystko to po to, żeby Polska się rozwijała i mieszkańcy, bo przecież to oni tworzą, wspólnota mieszkańców tworzy samorząd, mogli być największym beneficjentem tego rozwoju.
A teraz od garniturowych klimatów odpocznijmy w górach. Krótka wycieczka z przewodnikiem PTTK Mirosławem Ostrowskim. Dzisiaj idziemy na Baranią Górę, a opowieść dotyczy problemów z lasami górskimi wywołanych przez urzędników cesarskich Franciszka Józefa. Austro-węgierska, rabunkowa wycinka drzew do dzisiaj odbija się nam czkawką.
W okolicy powstawały huty. Mieliśmy hutę w Węgierskiej Górce, była huta w Ustroniu, niedaleko w Trzyńcu, kawałeczek za granicą, więc drzewo na cele przemysłowe, ale też eksportowane gdzieś za granicę. I oni, słuchajcie, tutaj nasiali tego swojego świerka tyrolskiego. Wcześniej to był świerk istebniański, który został wycięty przez tych Habsburgów i ten świerk tyrolski, on nie za bardzo się nadaje tutaj do tych naszych terenów. Może tam w Tyrolu sobie rośnie i sprawdza się, natomiast tutaj bardzo szybko chorował. To drzewo szybko rośnie, bo ścinają świerki już w wieku gdzieś 80-90 lat. Ale te świerki nie dożywały do tego okresu. Chorowały, bardzo szybko korniki się przenoszą. Słuchajcie, bo jak jest monokultura taka leśna, to kornik no, ma żywioł niesamowity. Z drzewa na drzewo przeskakuje. No i było kilka tutaj takich epidemii tego kornika. Ostatnia w latach 90. Zresztą wyjdziemy sobie troszkę pod szczyt, to zobaczycie, jak te lasy się przerzedziły. Na samym szczycie jest wieża widokowa. Będziemy jutro na szczycie, to też wam troszkę poopowiadam. Kiedyś ta wieża była potrzebna, bo wystawała ponad korony drzew i były piękne widoki, można było pooglądać. Dzisiaj wieża jest niepotrzebna, bo wszystko widać, nie trzeba wychodzić na górę, zresztą jest zamknięta. Chyba od kwietnia tego roku, bo grozi zawaleniem. Także te świerki niestety w latach 90. to były takie upalne lata. Kornik też lubi ciepło, lubi gorąco. Połacie lasu tutaj po prostu były przez tego kornika zajęte i leśnicy, słuchajcie, nie nadążyli z wycinaniem tych drzew, żeby ograniczyć tego kornika, żeby się nie przerzucał. Oni drzewa korowali. Ściągali korę z tym kornikiem i to palili. I no, tragicznie te lasy wyglądały tutaj, bo te drzewa były uschnięte, zdarta była ta kora i to taki tragiczny widok, smutny. Nie wiem, byliście kiedyś w Górach Izerskich jeszcze za czasów takich, gdzie tam te kwaśne deszcze zniszczyły i tak dalej, no to tutaj było podobnie.
Dziś przyroda odradza się w tym miejscu. Przy pomocy rozumnego sadzenia świerków istebniańskich i pozbywania się schorowanych tyrolskich, stopniowo szczyty zarastają.
Słyszeliście o banku genów? Tak. Tak, no to niedaleko tutaj jest w Istebnej, tam się hoduje tego świerka istebniańskiego, te cenne szyszki się zbiera, nasiona się przetrzymuje i później się po prostu wysiewa i ten sobie świerk rośnie i sprzedaje się też za granicę. Kupują od nas i Szwedzi, tam gdzieś sobie sadzą tego świerka istebniańskiego, bo on jest bardziej odporny. Jest przystosowany do tych warunków, tutaj sobie po prostu bardzo fajnie rośnie i też rzadziej choruje niż ten świerk tyrolski. Także troszkę z przyrody, idziemy dalej.
Miejmy nadzieję, że za kilkadziesiąt lat wieża widokowa na Baraniej Górze znowu będzie potrzebna, żeby nad czubkami drzew podziwiać widoki na okoliczne szczyty. Tymczasem musimy cierpliwie poczekać, szanując przyrodę i jej naturalne pochodzenie. A i oczywiście zapraszamy na beskidzkie szlaki. I to już wszystko w tym programie. Do zobaczenia.